Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na drugim odcinku drugiej serii sto równa się X. Po pierwszym odcinku ze stówy zostało trzydzieści osiem złotych. Także nie byłam zadowolona, ale lepiej niż za pierwszym razem. Jeśli widzieliście, to wiecie. No i tutaj postanowiłam pójść trochę wa-bank. Nie było jeszcze na moim kanale zdrapki za trzydzieści złotych, dlatego skoro było trzydzieści osiem, wystarczyło. Postanowiłam zainwestować w wielką krzyżówkę, a do tego cztery zdrapki za dwa złote. Wielką krzyżówkę już naddrapałam i trochę zaczynam żałować, <laughs> że ją kupiłam, ale zobaczymy. Zdrapka z numerem siódmym sama sobie wybrałam i wydrapałam już dziesięć liter, a nie ma nigdzie żadnego słowa. Ale zostało jeszcze osiem. Nadzieja umiera ostatnia. Zacznę od zdrapek za dwa złote, a potem pobawimy się z krzyżówką. Za dwa złote mam zdrapki w podobnej kolorystyce. Tak się fajnie złożyło. I co? Może zacznę od najnowszej. Kasa wpada. Tutaj mam zdrapkę z numerem dziewięćdziesiątym czwartym. I trzymajcie kciuki, żeby coś wpadło, żebyśmy mieli jakikolwiek wkład na zrealizowanie kolejnego trzeciego odcinka z serii. Tutaj szukamy pliku albo sejfu. O matko, jaka nieprzyjemna warstwa. Jest cytryna, winogrono, pik, korona, serce, dzwonek, podkowa, wiśnia, gwiazda i banany. Szukam kontrolnych, żeby potwierdzić. Tak, nie ma nic. Pierwsza zdrapka pusta. Początek klasyczny. Może teraz pensja. Tutaj szukamy wygrywającej liczby albo dwóch napisów w pensjach, które dają główną wygraną. A szukamy dwudziestki i szóstki. I mamy szóstkę, czyli będzie trzeci odcinek.
Oby nie, oby nie był on za dwa złote. dwadzieścia dziewięć i pensja. Co pod szóstką? <laughs> dwa złote. Dobra. Pierwszy zwrot C C, czyli mamy dwa złote na kolejny trzeci odcinek. Biały kot z numerem dwudziestym pierwszym. I tutaj szukamy wyłącznie naszych wygrywających liczb. dwadzieścia dwa lub czterdzieści pięć. A mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzynaście, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści i czterdzieści trzy. Niestety też pusto, czyli na razie jedna zdrapka wygrała. Dała nam dwa złote i zaczynam się martwić, że serio będę musiała zrobić odcinek za dwa złote. Ale zobaczymy. Szybkie pięćdziesiąt. Trzy takie same kwoty lub w bonusie możemy znaleźć pięćdziesiątkę. Już mamy dwa razy czwórkę. Okej, jeszcze bonus, ale nic nie ma. Czyli jest dwa złote w pensji. I to by było na tyle. I idziemy do krzyżówki. Czyli co? Pierwsza seria zaczęła się tragicznie. Druga seria zaczęła się trochę lepiej, ale możliwe, że się gorzej skończy, jeśli w tej krzyżówce nic nie będzie. Także trzymajcie kciuki, proszę Was. I dobra, kolejna literka. Y. Zacznę od bonusu. Mamy raz Y i szukamy Y. Tutaj tylko dwa razy. Tak jak mówiłam, jeszcze nigdzie nie ma żadnego słowa. <clears throat> Także jest mała szansa, że będzie coś więcej niż dwa złote. No. Jeśli nic nie będzie, to naprawdę będę żałować, że poleciałam tak wa-bank. Teraz mam literkę D. I jest jedna. A tutaj też chyba nie za wiele.
Ok. Co dalej? Mamy A. No dobra. O, jest pierwsze słowo na różowej krzyżówce. Na różowej potrzebne są co najmniej trzy, aby był zwrot. Ok. Zobaczymy, czy to A będzie pomocne dzisiaj. Czy dali nam tak tylko dla złudnej nadziei. W bonusie też jest jedno. Ok, teraz tutaj. No, na razie nic się nawet nie tworzy, mimo że już mamy A. O, dobra. Jest Iga. Pierwsze słowo na zielonej. I Ada. Drugie słowo na zielonej. Na zielonej potrzebne są, potrzebne jest pięć słów co najmniej. I wtedy te pięć słów daje sześćdziesiąt złotych. Ok, zostało pięć literek. Tu jeszcze było A. Patrzymy. Mamy O. To zacznę może tutaj. Sola, symfonia, skowronek, tron, udo. Ok. A tutaj jest krokus, oko, oset, leukocyty, nikotyna, ikona. No to już widzę, co potrzebujemy. Tutaj potrzebujemy K, ale by zrobiło robotę. Oko, ryzyko, ikonę, Jacka, o Jezus. Dobra, <laughs> biernik. No to K by tutaj zaszalało. Dobra, jest trochę tego O.
Idziemy dalej. Cztery literki. Mamy P. Czy P coś nam da? W bonusie nie ma. Jest w krypcie, w powiece, w pawiu, upust. Dobra. A tutaj jest w podkowie. I chyba tyle. Co dalej? Literka S. Robi się gorąco. <laughs> Strasznie bym chciała, żeby coś... O, już wiemy, że T nie wpadnie, bo by zrobiło dwa słowa, a może być tylko jedno w bonusie. Dobra. S. No, trochę jest tego S, ale nadal na czerwonej mamy tylko jedno słowo. Teraz tutaj oset, krokus, cesarstwo, reszka, Bruksela, slalom, chyba tyle. I ostatnie dwie literki. Literka L. No to jest szansa na słowo golf. O, mamy sola. Drugie słowo na czerwonej. No nie wiem, nie wiem. I idziemy do tej. Tu mamy Lublana, leukocyty, lato, jest Lech. Trzecie słowo na zielonej. Slalom, drwal i lew. No i ostatnia literka, która zadecyduje, zadecyduje o wkładzie na odcinek trzeci. Mamy M.
<laughs> Coś mi się wydaje, że nic z tego. Tutaj jest jedno M, drugie M. Tyle. Dwa słowa. Idziemy tutaj. Tutaj na pewno przybył slalom, czwarte słowo. Ale piątego chyba nie będzie. Chyba nic nie ma. Sprawdźmy kontrolne. A C M. Bonus. Mogło być sześćdziesiąt, ale nie ma sześćdziesięciu. Sama sobie wybrałam tą siódemkę, no i niestety się nie spisała. No to kochani, zaszalałam. Poszłam w bank i z trzydziestu ośmiu złotych zostało dwa w pensji. <laughs> No trudno, dobra. Napiszcie mi, jaką zdrapkę mam zdrapać w trzecim odcinku serii, który będzie za dwa złote. Szkoda, że znowu lecimy w takie tanie odcinki, no ale tak wyszło. Lotto, loteria. Dziękuję, że wpadliście. Jest mi bardzo miło, że ze mną jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia lub wieczoru, zależnie kiedy mnie widzicie. No i co? Powodzenia w drapaniu. Papa, kochani.